Cześć, z tej strony Adrian Puszer, allmobile kropka p l. Dziś pokażę, jak stworzyć i wysłać klientowi ofertę w postaci pliku P D F wraz ze zdjęciami i załącznikami towarów. Na początek stwórzmy nowy dokument typu oferta. Dodajmy kilka produktów i zatwierdzamy. Po zatwierdzeniu zgadzamy się na wysyłkę dokumentu mailem w postaci pliku P D F. Otrzymamy kolejny monit z możliwością dołączenia zdjęć i załączników towarów. Zgadzamy się. Program załączy zdjęcia w pliku P D F, a załączniki dołączy do wiadomości e-mail i automatycznie zaproponuje aplikację, którą możemy wysłać wiadomość do klienta. I to by było na tyle. Do usłyszenia.